Geologia dostępna dla niewidomych. Ta idea przyświeca nowej wystawie geologicznej stworzonej w Centrum Geoedukacji w Kielcach. Nazwano ją Świętokrzyską Geologiczną Ścieżką Czasu.
To będzie ekspozycja stała, wzbogacana co jakiś czas, a adresowana jest dla ludzi słabowidzących i niewidzących. Poprzez dotyk chcemy uczyć historii geologicznej Ziemi.
Ekspozycja składa się z dziesięciu tablic edukacyjnych prezentujących różnorodność geologiczną regionu. Nad tym, aby jak najlepiej zaprezentować jeden z naszych największych atutów, pracował Jerzy Jędrychowski.
Trzeba było się w pewnym momencie wcielić w rolę osoby oglądającej, czyli nie, osoby niewidomej. Często się tak zdarzało, że wchodzi się na kamieniołom i tam jest tysiąc pięćset różnych kawałków, ale trzeba by znaleźć ten jeden, jedyny, który nam coś mówi, który ma jakąś ciekawą strukturę, który ma i ciekawą mineralizację czy skamieniałości. Taką formę, która jest możliwa do dotknięcia, bo na tej wystawie tutaj mamy pięćset pięćdziesiąt milionów lat, naszych świętokrzyskich lat. I to wszystko chcielibyśmy pokazać osobom oglądającym, a ze szczególnym uwzględnieniem właśnie osób niewidomych.
Aby ekspozycja spełniała swoją rolę, poszczególne tablice wyposażono w specjalne elementy, okazy skał z zachowaną naturalną powierzchnią do badania dotykiem oraz tabliczki z opisem bazującym na systemie Braille'a, umożliwiającym odczytanie tekstu przez osoby niewidome.
My odbieramy to bardzo pozytywnie, bardzo dziękujemy, że coraz więcej się dla nas robi i zmienia się, także no, takie rzeczy są na pewno potrzebne, dlatego że to świadczy o tym, że nie jesteśmy wykluczani ze społeczeństwa, że mamy prawo zwiedzać środki kulturalne tak jak osoby widzące i dzięki właśnie tego typu wystawom jest to nam, jest to dla nas możliwe.
Te powiększalniki, one są bardzo fajne. One dużo rzeczy można zobaczyć i nawet maleńkie iskiereczki powiększyć i po prostu pomocne są naprawdę. Już można zobaczyć strukturę tej skamieliny. Jedna jest inna, druga jest inna i każda ma inny, inną tą, tą powierzchnię. Można sobie to wyczuć, zobaczyć, jak to wygląda, jak to z troszkę wyobraźnią sobie ruszyć, żeby to zobaczyć. Wszystko tak y, po swojemu, każdy rusza wyobraźnię, buduje z tą wyobraźnię. Także warto takie rzeczy robić. W ogóle powiem pani, że za mało jest takich muzeów, żeby można było coś dotknąć.
Świętokrzyska Geologiczna Ścieżka Czasu jest pierwszą tego typu wystawą geologiczną w Polsce. Dla Geoparku Kielce to kolejny krok w działaniach na rzecz osób niewidomych i niedowidzących. Dwa lata temu został uhonorowany nagrodą Idol w kategorii firma przyjazna osobom niewidomym.
Wyróżnienie, z którego byliśmy niezwykle zadowoleni, dlatego że to było też pokłosie tego, co robiliśmy wcześniej, a mianowicie warsztatów edukacyjnych, które właśnie dla takich osób zadedykowaliśmy. Warsztaty odbyły się dwa i trzy lata temu i obejmowały nie tylko Centrum Geoedukacji w Kielcach, ale również i Kadzielnie. Byliśmy na Ponidziu, byliśmy w Krzemionkach, w Starachowicach. Można powiedzieć, że cały region badaliśmy dotykiem, węchem, smakiem również. Okazało się, że ta świętokrzyska geologia może być badana różnymi zmysłami, nie tylko wzrokiem.
Świętokrzyska Geologiczna Ścieżka Czasu powstała w ramach projektu dofinansowanego przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Kielcach w dwa tysiące piętnastym roku. Ekspozycję będzie można oglądać korzystając z pomocy przewodnika edukatora, a poznawać geologię poprzez dotyk także w ramach warsztatów, które prowadzone są w Centrum Geoedukacji. To nie ostatnie słowo Geoparku w tym temacie. Jego pracownicy już planują nawiązanie współpracy z przedstawicielami instytucji kultury oraz atrakcji turystycznych w zakresie stworzenia całodziennego programu skierowanego do osób niewidomych i niedowidzących.